Witam, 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 witam bardzo serdecznie, jednak zaraz uciekam, ponieważ śpieszę się na pociąg do Warszawy, ponieważ jedziemy na galę zwolnionych z teorii.
Bułka właśnie została zamordowana w katuszach. Przepraszam, bułka serowa.
Jestem bardzo ciekawa, jak zdysponujesz tą żurawinę e, odnośnie ca- całej bułki.
Z toppingiem. Chciałam zauważyć, że nie masła. Jakby moim zdaniem są zbędne kalorie. Po co nam masło?
Ja jakoś lubię to masło, ale myślę, że to jest kwestia jakiejś takiej mojej skimy wewnętrznej przez...
Dajcie znać w komentarzu. Możemy, możemy po prostu zacząć taką ogólnoświatową dyskusję. Kanapka z masłem czy bez? Czy masło ma sens? Jest inflacja. Moim zdaniem jedzenie masła w tych czasach jest bez sensu.
Masło jest pewnym symbolem, ponieważ zauważmy, że masło rozpopularyzował najprawdopodobniej Mikołaj Kopernik, który proklamował używanie masła, jako że chleb kiedyś był brudny.
Tak chleb był brudny. Czekaj. Jaki mamy update w ogóle?
Siemaneczko. Update polega na tym, że idziemy właśnie na galę, jest godzina ósma czterdzieści.
czterdzieści siedem.
Co z tego, że prawie poszłyśmy w drugą stronę, ale liczy się, Warszawa jest duża, my jesteśmy, kurczę, z malutkich tutaj miasteczek polnych.
Dokładnie. Bydgoszcz, gdzie?
<laughs> Gliwice.
No dobra. Jocha.
Wiocha, wiochy, wiochy, dwie.
Jocha.
Nie powinnyśmy chyba mieszkać w dużym mieście, ale nie no, odpukać oczywiście w jakieś drzewo trzeba za chwilę, ponieważ minęło, ile minęło? Z dwadzieścia minut?
Tak, zgubiliśmy się już, zdążyliśmy się zgubić. Czy ja przebiorę w ogóle sobie tą marynarkę na koszulę, bo ja zdechnę tutaj w świetle.
No. <laughs> Ja cię. Ada przeszła transformację. <laughs> Dotarłyśmy na salę wyścigową, gdzie najprawdopodobniej Wokulski obstawiał konie swoje, by jeździły ładnie dla Izabeli Łęckiej.
Udało nam się. Tak. Wokulski simp, tak tylko chciałam zauważyć.
Ale za to osiągnął coś w życiu przynajmniej.
To prawda.
To nie jest bezwartościowy simp.
Money, money, money. Must be money. Jesteśmy na trybunach. Mamy lemoniadki.
Jesteśmy na trybunach, po popijamy sobie tutaj napój zwycięstwa, ambrozję i czekamy na dalszy rozwój sytuacji.
Dokładnie. <laughs> Jak najbardziej. E, tak, mamy takie ładne plakieteczki i jest agenda.
O matko.
Mamy taką piękną plakieteczkę. Nie wiem, czy to w ogóle ostrość. dziesiąta trzydzieści pięć był Wolf X o projektach i trasowiczach. E, ale my poszliśmy sobie obejrzeć Pitch Contest, żeby sobie tutaj zainspirować się. dwunasta dziesięć mamy rozdanie srebrnych wilków. Liczymy na srebrnego wilka, ale i nawet na złoto. Ej.
No, swoją manifestację.
Patrzcie, ja manifestuję. Ogólnie noszę zazwyczaj srebro. Dzisiaj mam na sobie złoto, nawet mam złoty pasek. Słuchajcie, ja dzisiaj idę po mistrzostwo, tak.
No, manifestacja od podszewki. Uwaga, to jest outfit mój.
Tak, macie tutaj Olę w pięknym...
E, to jest oczywiście marynarka.
Y, Żakiecik!
Kreski. Tak, i teraz ja się jeszcze odwrócę.
Muszę się obrócić, czekaj, się cofnę. Ci pokażę w całej, w całej okazałości.
Poza. Vogue, jeśli to oglądasz, <laughs> mogę być na okładce.
W bardziej letniej okazałości. Proszę zobaczyć. Mam koszulę, miałam marynarkę, zrobiło mi się otóż za ciepło. Niestety.
You're back.
Mam takie oto okulary. Patrzcie, będzie stylowa prawdziwa. Dobra, czekajcie, jesteśmy pod światło. Taki mini update życiowy.
Będziemy jeść.
Jesteśmy teraz w ogóle w pełnym składzie. Proszę się przywitać, Zuziu. Hej. I mamy Aleksa. Więc jest teraz nasza cała drużyna.
Ja zamówiłem bez cytryny.
To jest moje z cytryną!
Nie, ty masz pad thai.
Kupiliśmy go na załączonym obrazku, ponieważ się mega długo czeka.
Obrazku.
Pierwszy unboxing zrobiony.
O, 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 taktycznie.
Nie jest takie proste, jak się wydaje.
Która...
Jej, udało się.
Czekaj.
O. Super, dziękuję Ci bardzo.
Wow! Tak? I dzieląc się z nimi wiedzą. Ręka w górę. To jest to. <laughs> Kto z was sprawił, że ci, którzy są wykluczani ze społeczeństwa, mogli poczuć się jego częścią? Kto z was działał, by sprawić, że ludzie żyli długo i szczęśliwie, dbając o ich zdrowie? Widzę, że jesteście z siebie dumni, to dobrze. Kto z was wspierał uczniów, e, wspierał uczniów w realizacji projektu, czy to w szkole, czy przez organizację programu partnerskiego? A teraz najważniejsze pytanie. Kto z was jest częścią społeczeństwa obywatelskiego, które przenosi w lepszą przyszłość? Wszyscy możecie podnieść dłonie. Brawo! Bardzo dziękuję.
Nagrywasz już?
Tak, nagrywam.
Okej. Podsumowując, w tym roku skończyło się tylko na nominacji do Złotego Wilka.
Jesteśmy po gali.
Niestety myślę, że na pewno dostaniemy statuetkę Brązowego Wilka.
Ale to jest tylko w tym roku. A w następnym roku będzie złoty. Możemy, możemy za to wypić.
Będzie złote.
Idziemy po...
Mamy bubble tea polecone przez Zuzię. Bardzo dobre, <laughs> swoją drogą.
Zaraz pokażemy Zuzię. A!
Bardzo dobre.
<laughs>
Z resztką bubble tea.
Uwaga, teraz przyszła pora na coś, na co czekałyśmy od samego początku, czyli na zdjęcia w Warszawie nocą.
Stoimy na ścieżce. Patrz. Patrz to.
Oto są nasze dzieła. Różne, najróżniejsze. Będzie materiał na Instagrama, nieprawdaż, Ado?
Ale mam słabą stabilizację, o Boże. Tak podsumowując jeszcze nasz dzisiejszy dzień i galę zwolnionych z teorii, mając teraz okazję, chcę powiedzieć, jestem dumna z naszego projektu.
Też jestem dumna.
<laughs> I lecimy po więcej. To jest dopiero początek.
Jest...
E, plot twist. Ja jestem na I B w Bydgoszczy.
Ja jestem na I B w Gliwicach, nie wiem jak to się stało, że my się znamy. Gramy o tym osobny film.
Tak. Slay. Gitara pięta i nie ma klienta. Chodzi o tamto coś.
O, mamy pizzę.
Kolejny update'ik. Mamy pizzę, bo poszliśmy do pizzerii dwadzieścia cztery na dobę.
Jest zaraz północ, o północy wejdziemy na dach. I jeszcze ja bym chciała sprytnie zauważyć, że znam już totalnie naszą część Warszawy.
Bez kitu, ja już czuję się jak warszawianka. Rozładowały nam się telefony, jak wracałyśmy z gali.
Dosłownie.
I dosłownie wysiadłyśmy z metra. Mieliśmy takie, okej, nie działają telefony, trzeba trafić stąd.
Tak, i użyłyśmy siły naszej intuicji oraz znajomości Warszawy,
Tak. To było mega na czuję, ale dotarłyśmy.
ale zrobiłyśmy to. Wstałyśmy i aktualnie będziemy powoli zmierzać na pociąg. W sensie powoli, no, musimy zjeść jeszcze śniadanie. Idziemy do Carrefoura po bułki, żeby wyjeść skład naszej lodówki, a następnie przyjdzie pora smutnego pożegnania. Ada, chcesz coś dodać w tym zakresie tematycznym?
Czy ja chcę dodać w swoim temacie, Boże, temacie, zakresie tematycznym, ja nie umiem dzisiaj mówić. Trzeba się wysypiać, słuchajcie. Ja chcę dodać, że potrzebuję kawy.
Myśmy spały bardzo mało.
<laughs> Że potrzebuję kawy i to tak z pół litra. Czekaj, dobra.